W pierwszym lutowym wydaniu Agrowiadomości nonstop między innymi trzydniowe centralne targi rolnicze w Nadarzynie za nami. Cukrownicy i sadownicy protestują przeciwko ustawie o podatku cukrowym. Rusza trzecia edycja Loterii Grupy Azoty, w której znów ciągnik trafi do jednego z gospodarstw. Sprawdzimy, jak kształtowały się w ostatnim tygodniu ceny w skupach. Dziś nasza krótka analiza rynku rolnego. Za nami tegoroczne centralne targi rolnicze. Przez trzy dni w dwóch halach w Nadarzynie na zwiedzających czekały stoiska z maszynami, nawozami, środkami ochrony roślin i całą gamą oferty dla producentów rolnych. Targi objął swoim patronatem minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski, który witając przybyłych do Nadarzyna mówił o wyzwaniach, jakie stoją przed współczesnym rolnictwem.
W Europie jest to opisane jako nowy Zielony Ład, Green Deal, w którym rolnictwo ma poczesną rolę, poczesne miejsce. Przeciwdziałanie zmianom klimatycznym, nie tylko hamowanie tych zmian, ale aktywna rola w sekwestracji węgla, w działaniach, które mają pochłaniać gazy cieplarniane. Ochrona gleb, wody, bioróżnorodności, szeroko rozumianej przyrody staje się jednym z kryteriów wsparcia rolnictwa.
Od piątku do niedzieli targi w Nadarzynie odwiedziły tysiące osób. Spostrzeżenia i oczekiwania były różne.
Według mnie wielkością maszyn, które tutaj robią naprawdę ogromne wrażenie i też dużo ludzi tutaj przyszło zobaczyć te wspaniałe maszyny.
A przyjechałem na targi troszkę rozejrzeć się za nowinkami technicznymi i, i może takimi również rozwiązaniami gospodarstw cyfrowych, I T.
Szukamy nowości, szukamy nowych spojrzeń, szukamy innowacyjności, no i odnawiamy stare kontakty.
Jeżdżę sporo po targach, sporo uczestniczę w różnych seminariach rolniczych i szukam nowych, nowych trendów w rolnictwie.
No ja tak przyjechałem, żeby się porozglądać trochę za jakimś ciągnikiem fajnym, a chłopaki tutaj tak w ramach, w ramach ciekawostki ich wziąłem.
W sumie porozglądać się tylko, bo nie zajmujemy się gospodarzeniem, nie mamy ziemi, ale ciekawi się człowiek tym trochę, trochę go interesuje, co, co się dzieje i tak, i tak dalej.
Nowe informacje jakieś o maszynach, coś nowego, o produkcji coś nowego się człowiek zawsze dowie. Takie rzeczy najbardziej.
Tutaj bardziej towarzyszę mężowi i właśnie wspólnie oglądamy maszyny odnośnie naszego gospodarstwa. Właśnie tutaj Czajkowski Strongman bardzo nam się podobał.
Mi się wydaje, że jest trochę mniej powierzchni targowej, jak było trzy lata temu, kiedy ostatnio byłem. Bo były, z tego co pamiętam, były cztery hale wyeksponowane, a dzisiaj są tylko dwie.
Staram się jak najczęściej przyjeżdżać na targi. E, Głównie chodzi też o spotkania z rolnikami i, i, i z osobami, które, które praktykują uprawę taką, jak ja, jaką ja praktykuję w swoim gospodarstwie, aczkolwiek e, też bardzo wartościowe są spotkania z osobami, które robią to w zupełnie inny sposób, gdyż mogę sobie przedyskutować e, różne, różne tematy, e, możemy się podzielić doświadczeniami, swoimi błędami e, i, i wynieść z tego jakieś e, ciekawe informacje.
Na odwiedzających czekało oczywiście sporo atrakcji związanych z rolnictwem. Na naszym stoisku nawozy kropka e u przybyli na targi mogli na przykład zadawać pytania dotyczące uprawy, a szczególnie nawożenia. Codziennie odpowiadali na nie nie tylko znani z naszego kanału Paweł i Kamil, ale także inni przedstawiciele Grupy Azoty, również z Chorzowa i Kompo Expert. Zadający pytania rolnicy nie odchodzili z pustymi rękami. Oprócz wiedzy, jaką otrzymali od naszych przedstawicieli, na ich ręce trafiły atrakcyjne upominki. Ale nie tylko oferta rolnicza była magnesem przyciągającym na targi. Atrakcji było sporo. Między innymi na jednym ze stoisk można było spotkać reprezentantów Polski w siatkówce, zawodników P G S Skry Bełchatów i rozegrać z nimi mecz.
Oprócz tego, że jestem tutaj ze względu na naszego sponsora, to ja się tutaj świetnie bawię. Jestem, zgrzałem się dosyć mocno, bo mieliśmy okazję zagrać z ludźmi, którzy odwiedzają te targi. E, niestety na razie jestem tylko sam, ale jeszcze dojadą koledzy, dojadą posiłki, więc e, sam musiałem grać za sześciu. Ale świetna zabawa, e, dużo zdjęć, dużo uśmiechu też widziałem. E, życzyłem miłego dnia i udanych targów.
Podobnych atrakcji było więcej. Na jednej ze scen prezentowali się między innymi znani youtuberzy rolni. Z kolei w sobotę dużą publikę zgromadziły zawody strongmanów. Czwarta edycja Centralnych Targów Rolniczych w Nadarzynie przeszła już do historii, ale stali bywalcy tego typu imprez już umawiali się na kolejne, których w kalendarzu nie brakuje. Krajowy Związek Plantatorów Buraka Cukrowego jest przeciwny propozycji wprowadzenia dodatkowej opłaty cukrowej. W ramach konsultacji społecznych związek przesłał swoje stanowiska do ministra zdrowia oraz ministra rolnictwa i rozwoju wsi. W piśmie postuluje całkowite wycofanie się ze szkodliwych dla całej branży przetwórczej oraz producentów buraka cukrowego rozwiązań związanych z promocją prozdrowotnych wyborów konsumentów. Wprowadzenie podatku cukrowego będzie miało bardzo negatywny wpływ nie tylko na konkurencyjność zakładów produkujących nektary owocowe, warzywne i owocowo-warzywne, ale dla całej branży zajmującej się uprawą i zagospodarowaniem buraka cukrowego, uważa Krzysztof Nykiel, prezes Zarządu Głównego Krajowego Związku Plantatorów Buraka Cukrowego. Prezes związku argumentuje, że wprowadzenie tego opodatkowania przyczyni się do dużego zmniejszenia zapotrzebowania na buraki cukrowe oraz zagraża dalszej przyszłości krajowej produkcji tego surowca.
Obawy o przyszłość sektora podzielają również producenci polskich owoców, w szczególności jabłek i owoców miękkich. Uważają oni, że dodatkowa opłata spowoduje spadek zapotrzebowania na owoce i warzywa dla przetwórstwa o co najmniej dziewięćdziesiąt pięć tysięcy ton rocznie. Miałoby to dotyczyć w pierwszej kolejności kluczowych polskich owoców, jabłek oraz owoców miękkich, takich jak czarna porzeczka, aronia, wiśnia czy malina. Ustawa uderzy w polski przemysł przetwórczy i jego zaplecze surowcowe, sadownictwo, istotny dział polskiej gospodarki. Nową daninę odbieramy jako chęć opodatkowania polskich owoców, które są istotnym składnikiem napojów owocowych i nektarów, zwraca uwagę Julian Pawlak, prezes Stowarzyszenia Krajowa Unia Producentów Soków. Kolejne polskie gospodarstwo będzie miało szansę na zdobycie nowej maszyny. Już po raz trzeci Grupa Azoty organizuje wielką loterię, w której główną nagrodą będzie ciągnik marki New Holland.
Mechanizm loterii jest bardzo prosty. Wystarczy zakupić nawozy Grupy Azoty za tysiąc złotych, zarejestrować paragon na stronie dbamy o polską ziemię kropka p l lub wysłać es em es a i czekać na informację o wygranej. Zapraszam do rejestracji paragonów, do zakupów, bo szanse wygrania są bardzo duże.
Tak jak w latach poprzednich, na uczestników loterii czekają także nagrody pieniężne. Co tydzień do wygrania będzie dwadzieścia nagród po tysiąc złotych w formie kart przedpłaconych. Laureat poprzedniej edycji loterii, pan Jan Duda, kupił nawóz Saletrosan dwadzieścia sześć na kwotę ponad tysiąca złotych i nie krył swojego zdziwienia, kiedy dowiedział się, że to właśnie do jego gospodarstwa trafi nowy ciągnik.
Kupując nawozy zażartowałem, że poproszę tutaj paragon, bo chcę wygrać ciągnik, no ale tam nie wierzyłem w to, co mówię, po prostu powiedziałem tak, jak powiedziałem, no, <laughs> no ale jednak okazało się, że jest to możliwe. No, wielka radość przede wszystkim, no, no, <laughs> no szczęście, cieszymy się wszyscy całą rodziną.
Loteria Dbamy o Polską Ziemię ruszyła już dziś. Zgłoszenia przyjmowane będą do dwudziestego szóstego kwietnia. Każdemu uczestnikowi życzymy szczęścia i oczywiście wygrania głównej nagrody.
Weź udział w loterii. Kup nawozy Grupy Azoty i wygraj ciągnik New Holland lub jedną z dwustu czterdziestu nagród po tysiąc złotych w gotówce. Grupa Azoty. Dbamy o polską ziemię.
W skupach nadal niewielkie wzrosty, zwłaszcza pszenicy konsumpcyjnej i paszowej. Niestety po raz kolejny notowaliśmy spadki w przypadku rzepaku. Z kolei w skupach żywca wieprzowego widoczna korekta w górę. Wzrosty cen pszenicy konsumpcyjnej najlepiej widać na północy kraju, gdzie maksymalne ceny są bliskie granicy ośmiuset złotych. Najwyższa cena dla Polski zyskała dziesięć złotych i notowana jest na Pomorzu. Minimalna dla kraju bez zmian, a średnia krajowa o cztery złote w górę. Wzrosty notujemy również w odniesieniu do pszenicy paszowej, ale nie są one tak spektakularne jak w poprzednim przypadku. Średnia krajowa zyskała tylko dwa złote, a skrajne ceny dla Polski pozostały na niezmienionym poziomie.
Zaledwie o jedną złotówkę wzrosła w ostatnim tygodniu średnia krajowa pszenżyta, ale choć skrajne ceny dla Polski pozostały bez zmian, to w około połowie województw maksymalne ceny zyskały po dziesięć dwadzieścia złotych. Również tylko symboliczną złotówkę zyskała średnia krajowa cena żyta konsumpcyjnego. Tu zmian było zaledwie kilka, a największe sięgały tylko dwudziestu złotych. Maksymalna i minimalna cena dla kraju taka sama jak przed tygodniem. Niewiele zmian na mapie jęczmienia. W kilku województwach nanieśliśmy dziesięcio-dwudziestozłotowe korekty cen w górę. To sprawiło, że średnia krajowa zyskała w ostatnim tygodniu cztery złote, skrajne ceny dla kraju bez zmian. O dwadzieścia złotych zmniejszyła się maksymalna cena dla kraju za tonę owsa konsumpcyjnego. O taką kwotę spadły ceny w Wielkopolsce. W sąsiednim Lubuskim maksymalna cena zyskała pięćdziesiąt złotych, co przełożyło się na wzrost średniej krajowej o cztery złote. pięćdziesiąt złotych w górę to największa zmiana, jaką nanieśliśmy na mapie cenowej kukurydzy. W kilku województwach ceny rosły. O dziesięć złotych powiększyła się cena maksymalna dla Polski. Z kolei średnia krajowa zyskała trzy złote. Kolejny tydzień spadków cen rzepaku. W tym tygodniu w kilku województwach ceny zmniejszyły się nawet o czterdzieści złotych. Skrajne ceny dla Polski pozostały bez zmian, ale średnia krajowa straciła dziesięć złotych. Trend miesięczny spadł do równego zera. Częściowo straty z ostatnich tygodni odrobiły w ostatnim tygodniu ceny żywca. W większości województw wzrosły one o dwadzieścia trzydzieści groszy. Cena minimalna zyskała dwadzieścia groszy, zaś maksymalna i średnia krajowa powiększyły się o dziesięć groszy. Tylko o jeden grosz zmniejszyła się w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena za kilogram żywca wołowego. Na naszej mapie cenowej dwudziestogroszową korektę w dół nanieśliśmy jedynie w województwie łódzkim.
Witam Państwa bardzo serdecznie z centralnych targów rolniczych, które odbywają się już po raz kolejny w Nadarzynie koło Warszawy. Mnóstwo rolników, dobre nastroje, poprawa także na rynku zbóż. Dzisiaj bardzo krótko odniosę się przede wszystkim do tego, co się dzieje na rynku krajowym. Na pewno ostatnie tygodnie to dobre wieści, zwłaszcza jeśli mówimy o pszenicy. Pszenica w tym momencie można sprzedać pszenicę nawet do ośmiuset złotych, zarówno w portach, jak i w magazynach w Polsce. Co ważne, te ceny utrzymują się już od kilku tygodni, a przewidywania i kontrakty, które już można zawierać na kolejny sezon, mówimy tutaj o dostawie październik, listopad, to ceny zaczynają się nawet od siedmiuset pięćdziesięciu złotych za pszenicę o zawartości białka dwanaście i pół procent. Także e, dużo pozytywów. E, co ma wpływ na ceny i czemu one jeszcze nie są wyższe? Przede wszystkim e, wpływ na to ma to, co się dzieje na rynku chińskim, czyli e, pomór świń, na pewno obawy o to, czy pszenica paszowa będzie konsumowana na takim poziomie.
e, jakim powinna być, czy nie wzrosną przez to zapasy zbóż na świecie. Więc generalnie ten czynnik zbija ceny w dół i stabilizuje na, je na tych poziomach, które w Polsce, tak jak mówiłem, wynoszą około osiemset złotych. Jeśli mówimy o rzepaku, to tu, tutaj też pełna stabilizacja z lekką tendencją do spadków, ceny maksymalne tysiąc sześćset osiemdziesiąt, w niektórych przypadkach do tysiąca siedmiuset złotych. I ceny na nowy sezon, także te kontraktacyjne w granicach tysiąca sześciuset dziesięciu do tysiąca sześciuset dwudziestu złotych za tonę. Niemniej jednak jako taka wyjściowa cena o tej porze roku jest to, to dobra, dobry prognostyk. Co na, kolej, na kolejne miesiące? No, zbliża się okres tak naprawdę już, gdzie za chwilę będą Państwo e, zaczynali swoje pierwsze prace polowe. E, nawożenie, widzimy, jaka jest sytuacja na polach, to nie tylko w Polsce, ale także w całej Unii Europejskiej. Nie mamy zimy, więc także obawy o stopień przezimowania, przede wszystkim o kondycję, czy nawozy nie będą, zwłaszcza azotowe, za późno stosowane i to nie wpłynie ogólnie na, także na końcowy plon. Więc będziemy się temu jak zwykle przyglądać i do zobaczenia w kolejnym wydaniu.